Dzień dobry Państwu, Zabiegi Filozoficzne. Dzisiaj mamy temat na tapecie cnoty, a widząc dwóch cnotliwych panów, od razu myślę sobie, że pan doktor i pan profesor są w stanie nam bardzo dużo na ten temat powiedzieć.
No, z, przede wszystkim z własnego doświadczenia cnotliwie przeżytego życia, co zresztą powinno być oczywiste dla filozofów, bo jak mówił Sokrates, życie cnotliwe to życie szczęśliwe, a przecież każdy z nas chce być szczęśliwy, a nie chce być nieszczęśliwy. Gdzie indziej jest jednak problem, bo szczęśliwi to wszyscy chcemy być, tylko jest problem, czy chcemy utożsamiać szczęście z cnotą. No niestety wbrew temu, co marzył sobie Sokrates, wielu z nas próbuje jednak szukać szczęścia poza, poza cnotą, sądząc, że życie niecnotliwe no, da jednak trochę więcej szczęścia. Chyba większość z nas tak uważa, że ludzie cnotliwi to się męczą raczej, a nie, a nie cieszą życiem.
A chodzi ci panu o, o pojęcie sensu largo czy, czy stricte?
Stricte, stricte. Sensu largo to...
Czyli, czyli, czyli bliżej seksualności?
No, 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 wstydzę się o tym mówić. Ja jestem...
No bo przecież cnotą, cnota ma wiele różne oblicza. Cnotliwie rozsądny, oszczędny, dokładny, pracowity.
Znaczy, myślę, że
To jest krytyczna sprawa i najbliższa.
myślę, że w naszych czasach się bardzo często nazywa niecnotliwymi, nie w sensie large, tylko raczej stricte chyba, czyli bardziej, bardziej rozumiemy przez, przez niecnotliwość niewielką wstrzemięźliwość w realizowaniu potrzeb, można powiedzieć, jakiś tam, no nie bójmy się tego słowa, erotycznych.
Tak, tak, tak.
Jak medy- jak medycyna zapatruje się na cnotliwe życie?
Ja dowcipem krótkim bym to spuentował. Jak to przyszedł pan do doktora i po, pod koniec tej porady pan pyta, pa, pacjent, co czynić, żeby dożyć sędziwego wieku w, w dobrym zdrowiu? No i doktor powiedział, co o tym myśli. My wszyscy wiemy, bo co chwilę w telewizji o dietach słuchamy. I pyta ten pacjent, czy mam gwarancję, że... Nie, nie, gwarancję to pan ma wyłącznie na to, że, że będzie strasznie nudno. Bez...
Czy, czy uważasz, że życie niecnotliwe jest wesołe, bardziej wesołe?
Nie, że, no, że, że targają nami y, często namiętności, y, pokusy. Byłoby nieciekawie. No, na przykład, czy, czy słyszeliście Państwo, żeby, żeby opowiedzieć o cnocie w filmie? Bo ja o jednym filmie słyszałem, Faustyna. Interesujący, interesująca jest, interesujący jest grzech, przestępstwo, uleganie chuciom, namiętnościom. To są tematy ciekawe.
Grzech ma lepszy P R niż cnota, na pewno.
O, na przykład taki Mario Vargas Llosa, za którym przepadam, powiedział, że dla niego jedną z największych wartości literatury jest okoliczność polegająca na tym, że czytając wielką literaturę, Można przeżyć nieomal realnie wielkie emocje, nie ponosząc konsekwencji y, tych rzeczy w realu, w życiu.
Czyli możemy, no tak, możemy.
Ładnie to ujął. Że można doświadczać pewnych emocji, nie ponosząc konsekwencji.
Ale czy cnota wiąże się tylko z tym, że nie ma wtedy konsekwencji uczynków zakazanych?
Niecnota jako, jako temat y, rozmowy jest ciekawsza y, dla mnie nieco niż cnota.
Człowiek, człowiek, który żyje w małżeństwie z żoną i, i, i nie można go, znaczy, można go nazwać cnotliwym tylko wtedy, jeżeli nie, niecnotliwym, jeżeli nie, że tak powiem, nie ogranicza się do żony. Znaczy, czyli cnot, niecnotliwość jest w pewnym sensie zaprzeczeniem cnoty, natomiast cnota sama w sobie jest pewnego rodzaju ograniczeniem czy wykluczeniem działań, które ona ma bardziej wymiar negatywny niż pozytywny. Bardziej można powiedzieć, że budujemy niecnotliwość niż, niż cnotliwość.
Czyli warto być cnotliwym, a jeżeli nam się noga powinie, mamy, mamy konfesjonał księdza proboszcza, jego zastępcy wikarego
To warto wrócić do cnoty. Znaczy ja, ja taką miałem kiedyś przygodę na naszym rynku rzeszowskim o trzeciej rano, żeśmy z kolegami moimi, zresztą doktorantami, wracali z jakiegoś tam spotkania i, i zaczepił nas jakiś młody człowiek dwudziestokilkuletni, który zachęcał do skorzystania z, nie, z niezbyt cnotliwych usług.
przy drodze.
Przy, znaczy nie, to było w rynku, tak?
A, a,
No i, i, i wówczas jeden z kolegów właśnie w taki sposób żartobliwy powiedział, że on jest bardzo religijny i miałby z tym kłopoty. I wówczas młody człowiek powiedział, nie ma z tym żadnego problemu. O szóstej rano są pierwsze msze u Bernardynów w farze i można natychmiast potem pójść do spowiedzi i czystym odejść. I to jest też problem, że, że cnota, tak generalnie w religiach jest tak, że ludzie niecnotliwi są bardzo wartościowi dla religii. Często bardziej niż cnotliwi, bo cnotliwi, no może nie, że warto, ale generalnie niecnotliwy człowiek może wejść na drogę cnoty.
Czyli warto być niecnotliwym.
Natomiast cnotliwy już jest.
no Boże, jeden z najdzielniejszych ludzi od zawsze, tak piszą o nim, święty Augustyn. Panowie wiecie, co ten gość wyrabiał za młodu?
No to co większość młodych, to co większość młodych, bogatych ludzi tam.
Poza tym, że był manichejczykiem?
Więc generalnie zawsze dla każdej religii, nawet w katolicyzmie, nawróceni są bardzo ważną wartością religii.
O, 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 a u nas Kmicic, prawda?
Dlaczego wolimy Kmicica niż żyjącego cały jakiś tam potop czy inne ogniem i mieczem dobrze Wołodyjowskiego? No bo zabijał, spuszczał łyków, rżnął, wyrzynał, ale potem... Więc ta niecnotliwość jest taką okazją do wejścia na drogę cnoty, więc
Nieco niecnotliwość towarzyszy cnocie.
co nie znaczy, że musimy natychmiast udać się w drogę niecnoty, żeby być ludźmi cnotliwymi.
Nie, absolutnie. Nie, tak nie, tak nie wolno by.
Tak nie wolno i, i myślę, że ani również pan Tomasz w tą drogę nie będzie wkraczał.
Temat cnoty chyba wyczerpaliśmy, aczkolwiek dalej nie wiemy, co to jest.
Cnota, co to jest? To jest to, żebyśmy byli ludźmi, nie, żebyśmy unikali niecnotliwości, tak mówiąc naj, przez zaprzeczenie. Czyli cnota to jest unikanie tego, co jest niecnotliwe.
Przez zaprzeczenie.
Czy do czterdziestego roku życia w sposób skuteczny był człowiekiem cnotliwym?
No Augustyn do, do trzydziestego trzeciego.
Potem, po, ale, pot, ale potem się nieco zmieniło.
Mówimy o Augustynie.
A w ogóle tak zażartowałem, że można powiedzieć, że
Znaczy u nas to się trochę przesuwa w naszych czasach. Możemy spotkać sporo niecnotliwych ludzi w słusznym wieku. Co kiedyś wydawało się raczej rzadkością. To znaczy mówiło się, że młodość jest czasem.
Ale to zasługa medykamentów.
tak, no właśnie, właśnie tutaj tak portfel odpowiedniej grubości sprzyja, sprzyja temu.
No bez wątpienia większą, znaczy ludzie biedni są niecnotliwi na poziomie raczej, że tak powiem, werbalno, werbalno-intelektualno-mentalnym. Natomiast ludzie, <laughs> ludzie bogaci mogą te niecnotliwe myśli realizować w sposób praktyczny.
Ja sądzę, ja sądzę, że być może tak jest.
Czego im zazdrościmy zresztą niektórzy.
Niemniej jednak obawiam się, że ci mniej zamożni opierają e, swoje przyjemności niecnotliwe na nieco innych metodach niż, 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 niż ci możni.
Zamożni.
Ja sądzę, że tam wstydu nie ma, jak ktoś ma kreatywność.
Znaczy to jest pewnie coś takiego jak jedzenie w, w McDonaldzie i w jakiejś bardzo dobrej restauracji drogiej. Tu się można najeść i tam się można najeść, aczkolwiek na pewno pewien poziom podania, estetyki, sztućców i tak dalej odgrywa pewną rolę.
Ja, ja zupełnie niedawno zrozumiałem, jaki jest prawdziwy sens bajki o królewiczu i żebraku. Dla mnie sens tej bajki polega na tym, że królewicz chciał zobaczyć, jak to jest być żebrakiem. Żebrak, będąc księdzem, zauważył, jak to ogranicza. Bo bycie księciem ogranicza.
Ale kto miał trudniej z powrotem do rzeczywistości?
Dla obu było to, tak to ujmę, cennym doświadczeniem, czy mogło.
My jako filozofowie, Zbigniewie drogi, szukajmy drogi pośredniej. Nie bądźmy ani zbyt cnotliwi, ani nadmiernie niecnotliwi.
Tak. Tak. Czyli takie właśnie krajem piekła, krajem nieba.
Złoty umiar, złoty środek. Złoty środek.
Złoty środek. I tym oto pięknym akcentem filozoficznym, złotym środkiem kończymy dzisiejszy program.